Ni hao, niedługo święta, wszyscy Chińczycy idą do pracy na szesnaście godzin Wigilię, ale nie ja, bo biorę L cztery i dzisiaj będzie czytał mój kuzyn Ping Pong. Dzień dobry, polecam się dziś, a w kulfonie lasie z gołębia, trochę oslane i jedzą chleb w domu, ale po dwóch miesiącach noszenia nadają się na rosół. czterysta juanów! Był kiedyś taki serial, taka bajka o dzieciach, tylko że my to zrobiliśmy po swojemu i to się nazywa North Park. W takim obozie. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Wiecie co? Jedna marka to za mało. My poszliśmy o parę kroków dalej w tych butach i daliśmy trzy marki na jednego buta. Nike, Puma, Adidas w jednym. Bądź modny. Just do it. sześćset sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt. Ludzie noszą czapki i kapelusze, a dlaczego wasze obiady, tfu, znaczy się psy miałyby nie nosić? Kup pieskowi kapelusz dla psa, a sprawicie, że będzie lepiej smakował i znaczy będzie szczęśliwy. No, będzie szczęśliwy. dziewięć dziewięćdziesiąt. Do słuchania w pełni szczęścia muzyki potrzeba wam porządnego sprzętu, jakim są słuchawki Beats by doktor Oetker. Słuchaj, słuchaj, sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć. Małpa też człowiek i żąda wygody. Proszę bardzo, krzesło dla małpy, całkiem wygodne, bo sam testowałem. sto sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć. Tylko u nas w Chinach sequel dwóch poprzednich części tego kultowego tytułu. Cały świat czeka, błaga, płacze, a my sobie to gramy już od dwa tysiące dziewiątego roku. Half-Life trzy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za płytę C D. Ostatnio z kuzynem tak się nawaliliśmy tym pijąc na dwóch, a pokopało jak dwieście dwadzieścia woltów. Panie, każ tak męczył, że wodę piliśmy to z kałuży. cztery osiemdziesiąt osiem za mocne piwo Ścinak. Uwaga, zostawia posmak amoniaku. A to, to już w ogóle pół rodziny rozłożyło na weselu od siostry. Jedna butelka składa klombe Żydów. Sok z pizdy anioła, półkwaśny, wytrawny, rocznik dwa tysiące siedemnasty, prosto z kieszeni. tysiąc juanów za butelkę. Ozdoba do pupy dla kota. Nie wiem po co, ale fajnie wygląda. piętnaście juanów od sztuki. Uwaga, czasem pupa się zatyka i kot nie robi kupy. A na deser polecamy parówki z szynki Peppa. Smakują jak świnia, ale całkiem dobre. Polecamy dla wegan. Nie czuć aż tak w smaku tej świni, bo to mielone. sześć dwadzieścia trzy. No jelo, przeczytałem ofertę z kulfona, dostanę miskę ryżu i idę do drugiej roboty. Do widzenia.